Zadanie Gabriela. Archanioł Gabriel z radości niemal wyskoczył z piór. Pan nieba i ziemi powierzył mu zadanie niezwykle odpowiedzialne i ważne. Zadanie najważniejsze, jakiego nie polecono do wykonania od czasu stworzenia. Miał znaleźć na ziemi matkę dla Mesjasza. Gabriela wcale nie przerażała ta misja, bo przecież każda kobieta na ziemi będzie zaszczycona, jak zostanie matką Mesjasza. Wszystko więc da się wykonać w szybkim czasie kilkugodzinnego lotu. Gabriel powoli sfrunął na ziemię. Dokładnie się rozejrzał i zatrzymał przy wspaniałej willi. Bez zastanowienia i pewnie zwrócił się do pięknej i eleganckiej właścicielki posesji. Czy chcesz zostać matką Mesjasza? Czy to żart? Wyruszam w podróż dookoła świata. Tego brakuje, abym teraz myślała o dziecku. Gabriel wyruszył więc w dalszą podróż, mrucząc pod nosem. Pewnie lepsza będzie matka nie tyle bogata, co bardziej życiowa. Pofrunął nad wielkim biurowcem i w jednym z biur dostrzegł zdecydowaną i kompetentną kobietę przy wielkiej stercie papierów. To będzie wspaniała matka. Tak sobie pomyślał Gabriel i zatrzymał się na brzegu biurka. Bez wielkich wstępów przedstawił kobiecie swoją propozycję, jednak jej odpowiedź nastroszyła wszystkie pióra w jego skrzydłach. Dziecko? Teraz? Oszalałeś? Czy masz pojęcie, ile spółek musiałabym połączyć, by spowodować wzrost na giełdzie? Jestem prawie na szczycie kariery. Rozumiesz to? Jestem na szczycie. Nie mogę teraz wyhamować. I to z powodu jakiegoś dziecka? Ależ to Mesjasz, powtórzył nieśmiało Gabriel. No to co? Powiedziała kobieta obojętnie. Gabriel leciał dalej, a jego optymizm stopniał. Może powinienem szukać kobiety, która już ma dzieci. Pewnie będzie łatwiej. Myślał już nieco zmartwiony. Latał i latał, aż wreszcie znalazł kobietę zapracowaną, będącą ciągle w biegu, matkę trójki bardzo żywych i wesołych dzieci. Kiedy Archanioł Gabriel przedstawił swoją propozycję, musiał głośno krzyczeć, by kobieta go usłyszała. Ta spojrzała na niego nieco zdumiona, a po chwili wybuchnęła. Jeszcze jedno dziecko? I jak sobie dam radę? Ta trójka mnie już wykańcza. Nie mogę się doczekać, kiedy dorosną i pójdą na swoje.
Gabriel odszedł tym razem pieszo, już ze spuszczonymi skrzydłami. Teraz to ja naprawdę mam kłopot, pomyślał. Nie mógł jednak zawieść swojego pana i mistrza. Jego misja miała zdecydowanie wielkie znaczenie na wszystkie wieki wieków. Muszę znaleźć kobietę młodą, odważną, szlachetną, o wielkim sercu, naprawdę wielkim, takim ogromnym. Ale gdzie ja taką znajdę przyszłą mamę Mesjasza? Gabriel zakłopotany latał i tu, i tam, i nadal latał. Na północ i na południe. Szukał przez jeszcze wiele tygodni, miesięcy i lat. I pewnego dnia w malutkiej miejscowości w Dolinie Galilejskiej znalazł młodą dziewczynę. Miała trochę mniej niż osiemnaście lat. Pracowała, śpiewała i modliła się. Była uboga, wolna i szczęśliwa. To ona, powiedział w duszy Gabriel. Szybko rzucił się w dół, a jego anielskie serce zaczęło bić jak szalone z radości. Może to ona? Dziewczyna, okazało się, miała na imię Miriam, Maryja. Anioł wszedł do jej domu i powiedział: Bądź pozdrowiona, Maryjo, Pan jest z tobą, obdarzył cię wielką łaską. Maryja, słysząc to, zdumiała się i zastanowiła się, co mają znaczyć te słowa. Lecz wtedy anioł powiedział do niej: Nie lękaj się, Maryjo. Znalazłaś łaskę u Boga, porodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki, gdyż wszechmocny Bóg nazwie go swoim synem. Wówczas Maryja powiedziała: Oto ja, służebnica pańska, niech Bóg uczyni ze mną to, co mi oznajmiłeś. Wszyscy aniołowie w niebie śpiewali: Alleluja, Hosanna! A najszczęśliwszym ze wszystkich aniołów wiesz, kto był? Oczywiście nasz Gabriel. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia.
Wspólnie z Matką Najświętszą życzę Tobie, jako proboszcz od Wszystkich Świętych, kolejnego fantastycznego Bożego Narodzenia. I pamiętaj, że Pan Jezus się ma także narodzić w tym roku w Twoim sercu. Pozdrawiam Ciebie i Twoich rodziców.